Przez ostatnie 5 lat ten człowiek zebrał około 70 miliardów dolarów w bitcoinie, ale kiedy nadejdzie bessa, może być zmuszony wszystko sprzedać. Michael Saylor to właściciel firmy Strategy, która już od 2020 roku skupuje bitcoina. Aktualnie zebrali oni już około 640 tysięcy sztuk bitcoina, który jest warty niemal 70 miliardów dolarów. Jednak nie kupił on wszystkich bitcoinów za pieniądze spółki. Coraz większa ilość pochodzi z długu w formie obligacji lub kredytów zabezpieczonych bitcoinem, a to oznacza, że część posiadanych przez niego BTC jest po prostu zastawem w pożyczkach. Więc gdyby bitcoin kiedyś spadł poniżej określonej ceny, to Saylorowi grozi likwidacja, czyli tak zwana przymusowa sprzedaż aktywów, gdy wartość zabezpieczenia spada poniżej określonego poziomu. Dam wam teraz bardzo prosty przykład, żeby lepiej wam to zobrazować. Załóżmy, że firma Saylora pożycza 500 milionów dolarów, żeby kupić bitcoina, który aktualnie kosztuje 50 tysięcy dolarów. No i w zastaw daje same bitcoiny, na przykład 10 tysięcy sztuk. Teraz, jeśli bitcoin w takiej sytuacji spadłby do na przykład 20 tysięcy dolarów, to wartość zabezpieczenia przestałaby pokrywać wartość długu. Wtedy kredytodawca sprzedaje część lub nawet całość bitcoinów, które posiada, żeby odzyskać pożyczone środki. I to właśnie może być likwidacja wymuszona spadkiem ceny bitcoina, a nie autonomiczna decyzja Saylora, bo gdyby ten mógł decydować, to pewnie nigdy nie sprzedałby żadnego bitcoina. Jeśli kiedyś do czegoś takiego by doszło, to z pewnością zobaczylibyśmy naprawdę spektakularne spadki na rynku rzędu tych, które mieliśmy podczas wirusa. Moim zdaniem jest na to całkiem spore prawdopodobieństwo, więc pamiętajcie, żeby zawsze mieć trochę stablecoinów w zapasie, żeby móc odkupić coiny po promocjach.